Siemano! Gram właśnie na serwerze multiplayer, ze mną jest Błażej, nie będziecie go jednak słyszeć. Ups. Ale on będzie pisał, o, okej. No to dobra. Chodź tu, chodź tu, Błażej, bo mamy tutaj ten... No, koper. Ja to wykopię. No. O rany. Ups, zapomniałem dać czasomierza. Co się dzieje? Ale spoko, już nastawiłem na 11 minut, więc będzie troszeczkę krótszy przez to odcineczek. Ale zaraz jak skończymy nagrywać, to i od początku następną część będziemy nagrywać. Nie od początku. Ale grzybków u góry. Idziemy po nie? Tak, i tu jeszcze. A ty masz coś, a ty masz jakiś ten Błażej itemy? Napisz widzom. O, wow, jaka cofka. Widzowie zauważą na filmie. Ej! Ej! Mam laga, mam laga. Coś się z serwerem dzieje. O nie. O nie. Ej, mam cofki. Mam cofki, chłopie. Ej, mam cofki. Mam cofki, proszę cię. Ej. Ja się z miejsca nie mogę ruszyć. Kochani widzowie, mam cofki. Też masz cofki? Jej. Wow. Masz cofki? O, odpisz, odpisz, odpisz. O, shurikeny, strzały. No bo już nagrywałem raz z Kubą i z Damianem się nie było słychać. Ja go słyszę, ten, drodzy widzowie, ale wy nie będziecie go słyszeć na stówę.
Nie mogę wyłączyć i sprawdzić to w następnej części, bo no potem po nagraniu sprawdzimy, bo jakbym teraz przerwał, to bym musiał od początku nagrywać. Noc się robi, chodź no, noc się robi, chodź sobie wykopiemy gdzieś tutaj. O, chodź, tu sobie wykopiemy norkę. Na noc. Okej. Ej, a ty miałeś już konto krwisty babu, ej. To czemu ty wyrzuciłeś tamte itemy, co miałeś? Jesteśmy kapelusznicy, jej. Łow! Slime. Nie masz? A ja mam tylko jeden. Łow, ja mam mało życia. Ginę, ginę, chłopie, ginę. Już tobie zrobię miecz, okej? Masz. Masz miecz? Dałem tobie miecz, masz? Okej. Kurde. Ja sobie muszę zjeść rybkę. Mam mało życia. O, mam... Czekaj chwilę. Dam tobie coś, masz. Masz te trzy grzybki. O kurde, wziąłem. Uwaga, bo ci będzie bił. Chodź do domku, szybko, szybko, szybko. Okej. Ja zrobię nam parę pochodni. Okej. Nic tu nie napisałeś. Tu mieszkają kapelusznicy. Ja to wymyśliłam. Jej, jej, jej. Co? Kapelusznicy. Jej, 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 jej. Powiększmy troszeczkę domek, bo się... Będzie w powietrzu tabliczka powietrzna. Ale ciemno się stało. Okej. Okej, ja wam... Tam będzie na dole pokój, ja wam ludziska będę mówił, co on mówi. Oczy są, jej, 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 jej. Mam tutaj, wiesz co? Masz tutaj ten miksturkę, bo ty będziesz wojował u nas. To ja będę magiem, okej? Okej, ja będę magiem. Wiesz co, tu się będzie źle wychodzić, to ja to troszeczkę...
Powiększam troszeczkę, bo będzie ten. Żeby było lepiej, bo będzie się głową uderzać, jak będzie się wychodzić. Teraz będzie lepiej się wychodzić. I zombie nam wchodzi. Bijemy go, jej. Wow, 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 oko, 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 ja ginę. Zbierz moją kasę, proszę cię. A ty masz ile, a ty masz, a czekaj chwilę, już do ciebie idę. I zrób mi mieczyk, proszę cię. Mam gwiazdę, mam gwiazdę. Zaraz. O, zabiłem slajma, wypadło mi, zabiłem ten. Patrzcie, jak go szukam. Mam +1 defensa. Chcesz ty, bo ty będziesz wojował, ja będę magikiem, to ja tobie dam, okej? Już idę do ciebie. O, u góry jest gwiazda. O, muszę ją wziąć. Mam drugą gwiazdę. Już idę do ciebie. Okej. Oczy są koło mnie, ja nie wyjdę. Oczy są koło mnie. Ale przy jeziorku. O kurde, one są za silne. Dwa oczy. Łow! Okej. Też mogę, więc będziemy się tepać. Bo możemy. Mam 3 gwiazdy. Jakby co, to tepaj, tepaj. Już sobie piszę. O, czekaj, no już sobie wyskoczyła na czacie. Tylko dopisz dwójkę. Okej. Uff! Ja ginę, ja ginę, chłopie! Ej! Cofnęło mnie, mam cofkę. O kurde, mam cofkę. O masakra, możesz się tepać jak chcesz. Miałem cofkę. O kurde, teraz ja ginę. Dobra, to ty bij, ja będę tutaj oświecał nam drogę troszeczkę, więc poczekaj na mnie, ja będę oświecał drogę. I chodź. Ej, my czasem nie minęliśmy domu? <gasps> Off! Idzie zombiak, ochroń mnie. Bije mnie, bije mnie, bije mnie, ratuj! Ratuj, mam mało HP! Błażej!
Dobra, TP Mr. Łysy YouTube 2. O kurde! Zombiak! Jej! O, do, ha, ha, ha. Chodź, idziemy. Ja będę oświecał drogę, a ty bij. Okej? Tutaj znalazłem te kapelusze i rzeczy. Wow, nic się nie stało? Co? Ojej, Błażej miał wypadek dzisiaj rowerowy. Chroń mnie, chroń mnie, chroń mnie. Ja oświecam. Będziesz widział oko. Z parę minut... O, chodź, idziemy, ja się zablokuję. Parę minut na ziemi leżał. <gasps> Wow, a tu jest woda, jakie szczęście. <laughs> Ja też nic nie widzę, ej. Jest, udało się, chodź, wskakuj. Idź na lewo, wskakuj i mi się udało. Uff! Zombiak mnie! Zombie! Zombie jest w wodzie! O, ginę, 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 ginę. Wow! Ja nic nie widzę! Aaaa! Mam 18 HP! Oświetlaj mi tu, oświetlaj mi tu, oświetlaj mi tu, proszę cię. Off! Utonąłem. Ej, tepnij mnie do siebie! Napisz mi komendę, jak się tepać. Tak. Krwisty babu? Mr. YouTube 2. Nie ma takiej komendy. O kurde! O jest, okej. TP Krwisty babu. Już nie, ej, nie mogę. No to pisz, że! Ojoj, kończymy odcineczek. Off! Ktoś mnie bije, bije mnie, bije mnie. O kurde. Ojoj, zginąłem, więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, pa!